Mój dziadek zaraz umrze. Tam zombiaki mu chodzą. Nie może się ich pozbyć. W domu są, a dziadek jest zamknięty w piwnicy. A tam jego zostały pieniądze jeszcze. A on chciał sobie dla innego wnuka kupić ten. Jak to? Hulajnogę elektryczną. Boże, co ja robię? Dobra, szybko. W ogóle widzicie, że mi się głos zmienił? No taki elegancki, taki twardy. Chyba. No bo mi tak. Teraz może mi się spróbuję przywrócić mój głos. Chyba dobrze gadam? Ale nie. Ja lubię tak cicho gadać. Bo raz gadałem tak głośno i no, i mnie gardło bolało. I brałem sobie tabletki. No to klapę zamykam. Jeszcze ten, lampy. Bo na przykład jak coś przylezie, no to będę mógł oślepić. Dobra, kolejne koło. Musimy się jak najszybciej spakować, bo mój dziadek umrze. Szybko. Lej paliwo. Lej, lej. Dobra, ja zobaczę w telefonie. O. Dobra. Dobra, jest. Nalałem paliwo. Kolega mi wysłał ten. Ogór 338 wysłał mi, jak ja zrobiłem ten film i on to zrobił i u niego to zadziałało. No to pewnie zalajkował, bo mu się spodobało. I teraz się cieszy. Dobra, jest. Jeszcze to trzeba umyć. Raz już nam ten auto wybuchło. Widzieliście. Ej, czemu się nie myje? Myć się nie chce. O, umyło się. Dobra. Musimy wszystko spakować, bo to już bardzo ważne. Nawet pistolet. Bo widzieliście, że mi się zmarnowało amunicję. I nie mogłem nic zrobić już. I musiałem uciekać tylko.
To już było moim obowiązkiem. Schowam paliwo. Wezmę jabłko i szarego starego banana przez meszki. Zjedzony. Dobra, to mamy zrobione. Możemy zamknąć. Dobra. Teraz wezmę... Nie, to nie. O! Jak będą tam zombiaki, no to ich obleję maścią do ogórków. Że ta maść służy do ogórków, czyli że bolą oczy na przykład dla zombiaków, tak to będzie. A na ogórków, no to robi, że mają więcej smaku. Dobra, odpalamy furę. Dobra, jedziemy. Włączam muzę. Dobra, muzę. Nie ta, nie ta, nie ta muza. Nie ta. O tak. I start. Dzieje się. Jedziemy. Szybko, mój dziadek zaraz umrze. Tylko nie to, ale bramy nie zamknąłem, ale to nie. Mogłem wziąć tamte auto. Tamte auto było szybsze. Dobra, jadę. Tylko nie to. Kiedyś sobie kupię kamerkę. Jak mówiłem wam, za 18 lat pokażę moją twarz. Pewnie za 18 lat będę miał 1000 subskrypcji. Gdzie jest dom dziadka? Tam, na którym kilometrze był dom dziadka? Nie pamiętam. Jak ktoś bije na live, no to od razu powiem. Jest sklep, ale sklep nie ważny. Nam ważny jest dziadek. Co oni mają z tymi sklepami? Kolejny sklep? O, do tego pojadę. Ten sklep jest najlepszy. Każdy kocha ten sklep. I mam tylko 9 klejnotów. A nie, nie mam 9. Dobra, wychodzę. Dzień dobry, dzień dobry, szybko, ja muszę coś kupywać, szybko. Paliwo, jeta, ile kosztuje jet? Jezu, na to mnie nie stać. Na to, na paliwko, nie. Na bazukę, ile kosztuje bazuka? Jezu, panie, jakie to masz drogie ceny. O, shotgun. Ile kosztuje shotgun? Ja widzę. Aaaa!
Nienawidzę cię! Dobra, mam cię dosyć. Tego na pewno nie zabijać, bo zaraz mnie zabije. Mogę kupić paliwo? Tak na szybko. Szybko, 50, 50 to 100. Dobra, na kolejne mnie nie stać, no to biorę. I ja w sumie mogę sprzedać, sprzedaj! Mogę coś sprzedać. Sprzedam maść na ogórki. Maść na ogórki. Sprzedam. Nie, nie, nie. Coś mi wyleciało, co mi wyleciało? Dobra, to nie to. Maść na ogórki. Wybacz maść na ogórki, ale idzie sobie. Nie to. Maść na ogórki. Szybko, szybko, szybko. Może się okazać, że ktoś jeszcze też do mnie... Może ktoś do mnie zadzwoni. I wtedy będę musiał skończyć. Bo mój przyjaciel ma przyjść do domu. O, dobra. Nic nie dostałem. To za. A szybko pakuj się. Pakuj. Zatankuj paliwo jeszcze. Pakowałem. Będzie dobrze. Nic nie leci. Dobra. Tankujemy. Tankujemy szybko. Mój dziadek umrze. Mamy dużo paliwa. Wierzę w to. Szybko, musimy wygrać. Mój przyjaciel zrobił film i działa. To działa. Dobra, szybko, teraz mnie to nie obchodzi. Mnie teraz obchodzi dziadek. Dziadek jest najważniejszy. Ta planeta jeszcze musi żyć przez te zombiaki. Tu musi być brak zombiaków. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy do żadnego tam, gdzie ta baba mnie zabiła od paliwa. Gdzie ukradałem wszystko. Gdzie od razu wiedziała, że ukradłem. O. To ci zawsze. O Jezu! Nic nie zgubiłem? Muszę zobaczyć, czy nic nie zgubiłem. Szybko, coś... Wybuchł meteoryt. Dobra, nic. Szybko, odpalaj furę. Jedź. To jest bardzo... To jest niebezpieczne. Szybko. Musimy odjeżdżać. Szybko na ulicę. To tam jest. Po lewej teraz jedziemy. O Jezu! Dobra, jednak tutaj. Nie, nie. Tutaj, tutaj. Dobra. O nie, nie, nie. O Jezu, co się dzieje? Włączam alarmy. O Jezu!
Niedobrze, jest źle. Włączyłem alarmy. Widzicie, że tu się coś świeci na czerwono. O, dobra, wyłączam alarm. O, zjeżdżam już na ulicę. Północ. Na dole. Tam. Ej, jadę tam. Ej, wy! Chodźcie tu. Dobra, nie chcę. Dla mnie jest dziadek ważniejszy. Ej, co to? To chyba jest bunkier dziadka. No on pewnie szukał talent. Bo tu... A nie, to sklep. Jaki zanikły. Jedź, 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 jedź. Chyba chłodnica mi się zacina. Ale raczej nie widać tu. Akumulator działa. Zobacz. Akumulator się nie skończył. Chłodnica się. O nie. No jest źle. O, kamień. Bardzo źle. A co się stanie, jak mój dziadek umrze? O Jezu, jak ja będę płakał. No, o kurde, zagapiłem się. Walnąłem w kamień. Dobra, mogę już wyłączyć światło. Już nie ma nocy. Ej, ktoś do mnie dzwoni. Poczekajcie. Wyłączę muzyczek. To dziadek! To dziadek! Wyłącz na razie muzyczek. Dziadek, halo!
To ja dziadek.
Dziadek, gadaj!
To ja dziadek.
O, to ty? Tak? Tak? To ty?
Tak, to ja.
Jesteś moim dziadkiem? Halo. On pewnie ma już za mało baterii i mu się zacina.
Twój dziadek.
No to mój dziadek, dobra. Ile masz baterii? Halo. Halo.
Dobra, powiedz mi ostatnie słowo i ja jadę po ciebie dalej, okej?
Mam bardzo mało, pa.
To pa! Dobra, jest. Słyszeliście, jak dziadek gadał. Dobra, szybko teraz odpalamy znowu. To nie burza. Jedziemy szybko. Burza jest. Znowu nas piorun wali. Jak na moim miejscu. Włączam alarm, bo są pioruny. Dobra, tylko już. Kręcę teraz tu. Tu jest użyta. No. Kręć tam, kręć tam. Tutaj. O, jest. Włączyłem. Teraz tu. Dobra, na razie jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Spokojnie. Jest, wow! O Jezu. Prawie się wykoleiłem. Albo ten. Albo. Szybko, szybko, szybko. Dobra, przeszła burza. Już nie ma burzy. Wyłączam alarmy. Dobra. O Jezu. Jest w domu. Tam on się schował w piwnicy. No tak. Dobra, hamujemy. To jest dom dziadka. Szybko. Biorę pistolet. Nie, mam tylko miecz, ale miecz jest słaby. Biorę pistolet. Nie mam już. Szybko. Dobra, chowam. Wyjmuję ten pistolet złomowy. I coś wiem. Wezmę pistolet. To weź. Mam. Schowam, żeby ktoś mi nie ukradł. I zamknę auto. Dobra, jest. Idę. Idę. Tylko otwórz drzwi. On się tam pewnie widziałem kogoś. Halo, jest tu ktoś? Zombie! Umarł! A dziadek potem sam wyjdzie. Dobra. Dobra, jest tu parę rzeczy. Połóż pistolet. Zjem sobie, bo zaraz umrę z głodu. Ale jest dziadek. Dobra, posadzimy tu bombę atomową. Dziadek, wychodź przez okno! Tam masz też okno. Dziadek!
Dziadek, wyjdź przez okno!
Okej.
Dobra, wsadzę tu bombę. Jest. Bombę. Gdzie jest pilot? Tu jest pilot. Daj ten pilot, daj ten pilot. Mam, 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 mam. Położę go tutaj. Dobra, szybko. Teraz wezmę to, co potrzebne. Dziadek już wyskoczył przez okno. Ja szybko jeszcze wiem. Dziadek już ten, jest w bagażniku. Znaczy nie w bagażniku. Jeszcze idzie. Dobra, biorę to. To co ważne, to co ważne. Katana nieważne. Dobra, dobra, biorę tylko jeszcze pistolet. Dobra, dziadek, pakuj się do paczki. Dobra, on już jest w paczce. A no tak, jeszcze musimy, no. Dobra, on już jest w paczce. Nie to. Pilot jest. Gotów? Raz, dwa, trzy! Uhu! Dobra, jest. Możemy jechać. Teraz jedziemy odwieźć dziadka do domu. Musimy dziadka odwieźć do domu. To już jest ostatnia misja. Szybko. Jak najszybciej. Dobra. Mamy dziadka w domu. Zagapiłem się z tego kotka na górze.
No to będzie.
Nie, nie, to nie będzie bigos. W życiu.
Okej.
No dobra. Mamy tu, gdzie mnie ta baba zostawiła. O, jest dziadka dom. Ale nie, to nie dziadka. Kogo tu dom? A, to jest dom wujka. On na razie nie potrzebuje pomocy. Zobaczmy. Poczekaj, dziadek w bagażniku. O Jezu! Ła! Ała! A, ale mi kolano boli. Ja tam nie idę. To jednak nie jest dom wujka. Jak tam są zombiaki. Idziemy dalej. Odwieźć dziadka. Do was zombiaki. Co tu już jest? Wschód czy zachód? Tu.
Północ, północ. O kurde, myszka. A nie, to koniec. A to zapaliłem sobie lampkę. Jak to będzie? Jakiś znak. Fajny to był znak, dziadku? Dziadku. Tak czy nie?
Tak.
Okej. Boże, tam coś się rozbiło. A nie, to dom. A nie, to sklep taki do sprzedaży rzeczy. I zaraz będziemy, dziadku, pamiętaj. Będziemy przy moście. A po moście ty twoje mieszkanie sobie. Bo im zawsze buduję tutaj. Tego nawet nie patrzę. Nie, to jest dom taty. To dom taty. To nie. Widziałem, że tam tata sobie malował coś. Malował sobie, no tak to jest. Dobra, jedziemy. To żeby nie schował. Dobra, mamy skok. Dobra, omijamy. Tutaj. Nie wyjeżdżam poza ulicę. Tam nie. Nie mogę. Dobra, hamujemy. Tutaj hamujemy. Wow. Muszę wjechać na ulicę. Ja. Do tyłu. Dobra. I o taką. I wjazd! Nie, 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 nie. Dobra, a tu już jadę, dobra. Jest. A po to jak światło włączę. Dobra, tu dam. O, dobra, no tak. Kurde, drzwi mi odpadły. Zardzewiałe auto. Muszę sobie kupić nowe. Dziadek tam jest. On niech jest. Ja tu zatankuję auto dziadku. Mamy. Ej, a może wyślę dla Oliwiera, znaczy Ogóraka 338 live. Ten, który teraz jest. O, już widzę. O Jezu, jakie to głośne, no tak, ja miałam to zgłośnione na maksa.
Okej, mamy. Teraz kabum! Dobra. Mamy to. Ła, ała. Przeznaczone dla dzieci. Ci. Ale fajna muza. Podoba mi się ta muza. Podoba mi się ta muza. A, już skończyłem? Dobra, czas. Zamykam. A, zamknąłem? Zamknąłem. Jakby mi wyleciało ten paliwo. Żeby mi zostało trochę też na koniec. A, jeszcze. Ile mamy? O! Ojej, teraz mi się skończy. Nie, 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 nie wrócimy do domu. Dobra, ja jeszcze mu to wyślę na Messengeru. To tutaj. Dobra, wysłałam. Live będzie. Będzie oglądał. Dobra, jedziemy. To było przyjedziemy przez to. Przez ten tor. Musimy namierzyć nasze koło. Namierzmy nasze koło. Tutaj zaham. Daję ręczny. Koło musi być o tu. Fuj. Nie! A mój? Mam. Mam ręczny. Teraz na to biorę. Niech jadę już jechać. Jedź. Jadę! Jedź! Jedź! Dobra, jest. Przyjechaliśmy. Teraz tu. Dziadku, idziemy. Idziemy do domu. Mamy moc, nic nie widzę. Nic nie widzę. O, jest! Dobra. Możemy już odwieźć dziadka. No co to jest? A, to wujek. Ale nie mam z nim ochoty gadać. Potem będzie babcia, potem mama i tak dalej. Potem wnuk i siostra, no i tak dalej.
Tam mało ten. Może tam woda będzie do samochodu. Fu. Ale odjeżdżamy sobie. O, noc się robi. To odpalę nasze latarnie. Ale do siostry chyba pojedziemy busem. Nie, do mamy busem. Jutro będzie mama. O, dziękuję. Ej, to coś mi robi? Gdzieś tam. Gdzieś? Gdzieś. Co? Nie? Nie widzę. Wow, nie. Wow, wow. To się mnoży! Mnoży się to. Dobra, już. Nie ma. Boże, co to było? A, no to jeszcze ten. Intruz. Ucho. Dobra. Wygraliśmy z nim. Schowajmy nasze rzeczy. I jeszcze sobie ten. Zatankujmy olej na silniczek. No i dobra. A, mamy dużo paliwa. Ej, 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 ej! Nie. Nie. Stój, stój, stój! Stój! Nie ruszaj się! Nie, dobra, odpuszczam. Dobra, dziadek, wysiadaj tutaj. Poczekaj, ja ci otworzę bagażnik. O. Wysiadaj. Dobra. No, dobra, wysiadł i już tam. A my jedziemy dalej. A, zamknę. Wracamy już do domu. Dziadek odkupiony na plecku. Do niego.
Bo to było jakieś bagno. Idziemy teraz na szybko. Teraz na szybko. Teraz się nie pogubię. Jakby co mam ręczny. Jump! Hamuj! Ham! Nie! Wow. Jeszcze żyję. Jeszcze żyję. Dobra. O, chociaż odwiozłem dziadka. Zrespię się tam z powrotem. O, zaraz umrę. O.